Wydział Nauk Technicznych i Inżynierskich Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej im. Witelona w Legnicy ma w tej chwili w swojej ofercie 4 kierunki. Od przyszłego roku akademickiego będzie można się kształcić na dwóch nowych kierunkach: inżynierii testowej oraz finansach, rachunkowości i podatkach.
W planach studiów obecnie na wszystkich kierunkach mamy praktyki i tych praktyk jest aż 600 godzin na kierunkach inżynierskich i 400 godzin na kierunkach licencjackich. Oprócz tego ponad 50% zajęć to są zajęcia praktyczne, które umożliwiają studentom nabycie umiejętności praktycznych i później łatwiejsze znalezienie pracy. Na wszystkich naszych kierunkach wprowadziliśmy zgodnie z ustawą o szkolnictwie wyższym krajowe ramy kwalifikacji, czyli kształcimy według efektów kształcenia, według efektów kształcenia, czyli wiedzy, umiejętności i kompetencji społecznych. Plany studiów co roku aktualizujemy, mając na uwadze opinie interesariuszy, zarówno interesariuszy wewnętrznych, czyli naszych studentów, naszych pracowników dydaktycznych, jak i interesariuszy zewnętrznych, z którymi prowadzimy bardzo ścisłą współpracę, czyli z pracodawcami.
Jednym z kierunków inżynierskich jest informatyka. Studia na tym kierunku trwają 7 semestrów, czyli 3,5 roku.
I tutaj mamy trzy specjalności. Pierwsza specjalność to są systemy i sieci komputerowe, druga grafika komputerowa i trzecia systemy multimedialne i internetowe. Systemy i sieci komputerowe. Tutaj student jest przygotowany do projektowania i budowy, eksploatacji systemów i sieci komputerowych. I tutaj muszę zaznaczyć, że właśnie na tej specjalności wprowadzamy Akademię Cisco. Jest to ważne, ponieważ po 4 semestrach student otrzymuje inżyniera Cisco. Pierwszy semestr każdy ze studentów ma za darmo, a następne musi płacić, z tym, że ta odpłatność jest 3 razy mniejsza niż gdzie indziej. Ta lokalna Akademia Cisco w tym roku zdobyła certyfikat jako jedna z dłużej pracujących tych Akademii Cisco oraz nasz instruktor Akademii Cisco znalazł się wśród 11 najlepszych instruktorów na świecie.
Akademia Cisco to projekt, w ramach którego studenci informatyki przechodzą szkolenia przez internet na temat budowy sieci, ich eksploatacji i na podstawie zdobytej wiedzy zdają międzynarodowy egzamin kompetencji.
Grafika komputerowa też cieszy się dużą popularnością, ponieważ tutaj poznają zaawansowane metody i techniki grafiki komputerowej i później bez problemu znajdują pracę. W tym roku po raz pierwszy, właściwie od kilku lat, studenci wybrali specjalność systemy multimedialne internetowe, czyli prowadzenie usług internetowych typu bazy danych, hurtownie danych i tak dalej. I tutaj właśnie zgłosiła się do nas jedna z firm, która wzięła na praktykę 5 studentów właśnie z tej specjalności.
Studenci wydziału mają bezpłatny dostęp do produktów firmy Microsoft w ramach programu MSDNAA. Dzięki temu przez okres swoich studiów mogą korzystać z pakietu potrzebnych im programów nieodpłatnie na swoich prywatnych komputerach.
Drugi kierunek, też inżynierski, to jest kierunek zarządzanie inżynieria produkcji, też studia pierwszego stopnia. I tutaj mamy też 3 specjalności: sterowanie systemami przemysłowymi, gdzie studenci, bo ten kierunek jest takim kierunkiem interdyscyplinarnym, łączący wiedzę z zakresu techniki, jak i zarządzania, gdzie tutaj po tej specjalności studenci mogą pracować we wszystkich sferach przedsiębiorstwa związanych z zarządzaniem, produkcją, jakością, wytwarzaniem oraz finansach.
Kolejne specjalności to logistyka, na której studenci uczą się optymalizować procesy logistyczne oraz inżynieria bezpieczeństwa pracy. Kierunek zarządzanie i inżynieria produkcji to jeden z kierunków, który na legnickiej uczelni jest dostępny także w ramach studiów drugiego stopnia. Specjalnością, która cieszy się największym powodzeniem wśród studentów, jest energetyka źródeł odnawialnych.
W tej chwili będziemy otwierać pracownię energetyki źródeł odnawialnych, gdzie będą praktycznie zdobywać tę wiedzę. Też powodzeniem cieszy się specjalność technologie informatyczne w inżynierii produkcji, czyli tu jest zastosowanie tych technologii informatycznych w produkcji. Pracują tutaj na tych obrabiarkach CNN, także też ta specjalność cieszy się dużym powodzeniem. No i trzecia specjalność to jest bezpieczeństwo. Tutaj jest to bezpieczeństwo ogólnie pojęte, gdzie absolwent będzie potrafił projektować i zarządzać projektami technologicznymi z uwzględnieniem bezpieczeństwa ludzi.
Wydział Nauk Technicznych i Inżynierskich posiada także w swojej ofercie kierunki licencjackie. Pierwszym z nich jest ekonomia. W tym roku dostępne na tym kierunku były dwie specjalności: rachunkowość i audyt wewnętrzny oraz analiza ekonomiczna.
Polska Komisja Akredytacyjna ocenia jakość kształcenia i doradza, jak ją zwiększać, jak ją polepszać. Dlatego zgodnie z sugestiami dostosowujemy specjalności zarówno do oczekiwań rynku, jak i do pewnych wymogów merytorycznych.
Pojawią się zatem nowe specjalności: analityka gospodarcza i ekonomia menedżerska. To są specjalności właśnie dostosowane do kierunku, ale również mające charakter praktyczny. Kształcimy praktycznie i musimy zapewniać naszym absolwentom możliwości pracy. To znaczy to muszą być osoby, które nie tylko będą mogły się dalej kształcić, ale będą mogły już podejmować swoją pierwszą pracę. Analityka gospodarcza i ekonomia menedżerska to są takie specjalności, które dostarczają narzędzi analitycznych, które będą pozwalały analizować i jakby przewidywać przebieg procesów gospodarczych. Czyli absolwenci będą mogli dokonywać analiz ekonomicznych, analiz finansowych, oceniać projekty gospodarcze. Także na stanowiskach analitycznych w firmach będą mogli znaleźć zatrudnienie. Natomiast absolwenci specjalności ekonomia menedżerska będą wyposażeni w takie umiejętności miękkie, zaznajomią się z negocjacjami, a także prowadzeniem projektów.
Drugim kierunkiem z dziedziny nauk ekonomicznych jest zarządzanie.
Specjalności, które oferujemy, to zarządzanie przedsiębiorstwem, zarządzanie zasobami ludzkimi oraz wprowadzamy nową specjalność zarządzanie procesami i projektami. Zarządzanie zasobami ludzkimi jest taką dosyć modną specjalnością, ponieważ w każdej większej firmie działy HR funkcjonują. Wiadomo, że musimy wiedzieć, w jaki sposób rekrutować pracowników, planować ich ścieżkę kariery, no i także kierować tymi pracownikami. Specjalność zarządzanie przedsiębiorstwem jest specjalnością, która zapoznaje z działaniem wszystkich pionów przedsiębiorstwa, więc jeśli ktoś nie jest do końca zdecydowany, nie ma sprecyzowanych poglądów dotyczących swojej pracy, to ta specjalność daje takie szerokie umiejętności absolwentowi, co w obecnej sytuacji, gdzie rynek wymaga dużej elastyczności, jest korzystne. No i nowa specjalność zarządzanie procesami i projektami. Wiadomo, że w naszym życiu zawodowym spotykamy się teraz z taką sytuacją, że mam pewne zadanie do wykonania, czyli pewien projekt, a więc jest to takie dosyć nowoczesna specjalność, jakby odpowiadająca na potrzeby rynku pracy.
Po decyzji Polskiej Komisji Akredytacyjnej oraz decyzji Ministerstwa Edukacji i Szkolnictwa Wyższego mamy do dyspozycji dwa nowe kierunki: inżynierię testową oraz finanse, rachunkowość i podatki.
Opracowywaliśmy wniosek do ministerstwa przez 2 lata, ponieważ bardzo długo trwały rozmowy, negocjacje ze stroną niemiecką. Tak jak już wspomniałam, program kształcenia na tym kierunku został opracowany we współpracy z uczelnią Steinbeis Hochschule Berlin, która właśnie prowadzi te studia dualne inżynierskie według modelu projekt, kompetencje, studia. Tutaj na tym kierunku studenci będą Mogą się kształcić studenci, którzy na przykład chcą kształcić się na kierunkach związanych takich jak mechanika i budowa maszyn, mechatronika, elektronika, zarządzanie, inżynieria produkcji.
Kierunek inżynieria testowa będzie prowadzony w systemie dualnym we współpracy z uczelnią Steinbeis Hochschule Berlin, która prowadzi kierunek Test Engineering według modelu projekt, kompetencje, studia. Kierunek będzie miał dwie specjalności: testowanie urządzeń sterujących oraz testowanie własności mechanicznych.
Student od samego początku będzie miał w każdym semestrze praktyki. Oprócz tego będzie realizował tak zwany projekt transferowy, tak jak mówiłam, pod opieką naszego wykładowcy. Już w tej chwili jesteśmy umówieni z kilkoma przedsiębiorstwami, żeby ustalić tematy tych projektów. A oprócz tego w każdym przedmiocie są tak zwane godziny transferowe, gdzie część treści jest powiązana właśnie z tymi projektami transferowymi. Także mamy nadzieję, że to rozwiązanie, które w tej chwili będzie nowością i które pozytywnie nam zaopiniowała Polska Komisja Akredytacyjna, które właściwie w Polsce na razie jeszcze nie istnieje, a jeżeli istnieje, to w bardzo minimalnym stopniu, że nam się sprawdzi i że w przyszłości studenci bez problemu znajdą pracę, dlatego że robiliśmy już wcześniej, zanim jeszcze ten kierunek wniosek napisaliśmy, robiliśmy badania wśród pracodawców o zapotrzebowaniu na takich absolwentów i to zapotrzebowanie jest bardzo duże.
20% studentów z najwyższymi wynikami w nauce będzie mogło przez 3 semestry kontynuować naukę w Niemczech i dzięki temu zdobędą podwójny dyplom. Drugą nowością jest kierunek finanse, rachunkowość i podatki.
Zalecenia Polskiej Komisji Akredytacyjnej były takie, żeby specjalność związaną z rachunkowością prowadzić na kierunku finanse i rachunkowość. Takie kierunki w Polsce funkcjonują. Przenieśliśmy tą specjalność z kierunku ekonomia na nowy kierunek finanse, rachunkowość i podatki. Oczywiście została ona nieco zmodyfikowana, a także powiększona o blok związany z podatkami. Na tym nowym kierunku będziemy prowadzić przedmioty z zakresu funkcjonowania systemu podatkowego. Także nasi absolwenci będą zaznajomieni z systemem podatkowym, z podatkami, będą w stanie doradzać w zakresie podatków, będą potrafili wypełniać deklaracje i różne sprawozdania podatkowe.
Reszta przedmiotów będzie przeniesiona z kierunku ekonomia w związku z wysoką dotychczasową jakością kształcenia.
Druga specjalność, finanse podmiotów gospodarczych, jest proponowana jako taka specjalność alternatywna. Ogólnie absolwent kierunku może pracować w działach finansowo-księgowych, w pionach finansowych, w pionach ekonomicznych, przedsiębiorstw, firm, instytucji finansowych, banków, funduszy. Także jest bardzo wiele różnorodnych miejsc pracy dla absolwentów, no a także możliwość kontynuacji studiów na kierunku finanse i rachunkowość lub pokrewnych na kierunkach studiów drugiego stopnia.
W zależności od większego zainteresowania ze strony studentów i przedsiębiorców, liczba specjalności może być poszerzona. Na Wydziale Nauk Technicznych i Inżynierskich mamy więc pełną gamę kierunków, które dadzą nam wykształcenie w dziedzinach atrakcyjnych na rynku pracy. Poprzez wysoki poziom kształcenia mam również pewność, iż jako absolwenci poradzimy sobie z normami tego rynku oraz będziemy praktycznie przygotowani do wykonywania zawodu.